Więc tak, od początku. Nie mówię od razu, że jestem jakimś specjalistą, jeśli chodzi o sadzenie rozsady pomidorów. Nie jestem też ogrodnikiem. Po prostu parę lat temu stwierdziłam, że fajnie by było spróbować posadzić własne pomidory, tak po prostu dla zabicia czasu, chęci, no i tego, że posiadam dosyć duży ogródek, więc fajnie by było czymś go zapełnić, a nie zasiać po prostu tam trawy. Więc tak, moje pierwsze próby były troszkę, no pojawiło się dużo porażek i tak dalej, dlatego Was podzielę się tymi spostrzeżeniami z Wami. Co potrzebujecie tak naprawdę, żeby wysiać własne pomidory? Słoneczny parapet, miejsce na tym parapecie, chęci. No i powiem Wam tak, nie ma nic, co bardziej cieszy, niż to, kiedy sami widzicie, że coś dojrzewa, wyrasta od nasionka i naprawdę mi sprawia to bardzo dużą radość i satysfakcję, to, że mam wyhodowane własne pomidory, które efekty widać naprawdę bardzo szybko, jeśli tylko o nie się zadba. Na pewno będziecie potrzebować ziemi do tych nasion, ale po kolei. <clears throat> Moim zdaniem teraz bardzo dużo, wielu dyskontach, teraz już nawet w sumie ja szukałam po sklepach ogrodniczych i ciężko miałam znaleźć takie specjalne, że tak powiem, doniczki do rozsad. No, możecie to robić w pudełkach po jogurtach i tak dalej, ale no i tak musicie je później przesadzić i tak. Teraz można to kupić praktycznie nawet w każdym sklepie budowlanym, nie tylko w sklepach ogrodniczych. O co mi chodzi? Ja mam coś takiego. Wygląda to w ten sposób. Mieści się tutaj, jest tutaj 30 takich małych foremek. I o co chodzi? Wiele osób do takiej jednej foremki wkłada tylko jedno nasiono. Ja kiedyś też tak próbowałam. Zauważyłam, że w momencie, kiedy roślinki są same w takim jednym w takiej jednej małej doniczce, niestety one nie za bardzo tak rosną. Nie wiem dlaczego. Wydaje mi się, że po prostu pomidory czy papryki po prostu lubią towarzystwo. Lubią, jak jest ich więcej. Dlatego zawsze wkładam do ziemi, do takiej jednej doniczki małej, więcej niż jedno nasiono. Co najmniej 2, 3. Wtedy naprawdę te rośliny, nie wiem, mobilizują się wzajemnie, żeby urosnąć.
Co będzie Wam jeszcze potrzebne? Ziemia do rozsad. Kiedy wchodzicie do sklepu i wybieracie ziemię, radziłabym wybrać tą ziemię właśnie do rozsad, ponieważ jest ona lżejsza, a jeśli chcecie wyhodować sobie pomidory czy inne rośliny, papryki czy inne warzywa po prostu bezpośrednio z nasionka, musicie mieć tą ziemię dobrej jakości. Ja akurat w tym momencie mam taką, nie wiem, czy to będzie widać. Fajnie, jeśli ona zawiera włókna kokosowe i jest dobrze zbilansowana, jeśli chodzi właśnie pod rozsady, bo na pewno potrzebuje dużo wartości odżywczych, takie małe nasionko. Więc warto zadbać, żeby ta ziemia była dobra. Później przywiązujemy do tego mniejszą uwagę, ale jeśli chodzi o nasiona, to na pewno na początku musicie przywiązać do tego dużą, dużą uwagę. Ok. A więc tak, ja trochę w tym roku się pospieszyłam, dlatego widzieliście te pomidory, które już mają miesiąc. Jeśli chodzi o rozsady, to macie czas luty, marzec na sadzenie, po prostu sianie tych rozsad w swoim własnym domu, na własnym parapecie. Ja się pospieszyłam, ponieważ 2 lata temu miałam taką sytuację, że nie przywiązałam właśnie wagi do rodzaju ziemi, którą kupiłam. Nie kupiłam ziemi do rozsad. Dodatkowo po prostu do tych rozsadników sprzedawane są takie pokrywy i tak samo właśnie w różnego rodzaju dyskontach są też sprzedawane właśnie gotowe rozsadniki razem z pokrywkami. Moim zdaniem nie warto przykrywać. Jeśli macie ciepły parapet, słoneczny i do tego słoneczny, nie przykrywajcie tego, ponieważ mogą się Wam rozwinąć różnego rodzaju choroby grzybiczne albo po prostu te rośliny mogą się tam Wam zaparzyć. Ja tych, jak widać, pomidorków nie przykrywałam i rosną sobie fajnie. To są tygodniowe pomidory. Nie wiem, czy tutaj będziecie widzieć, ale już Wam pokażę. Jeszcze widać, że niektóre mają nie do końca rozwinięte listki. Gdzieś tu jeszcze rano je widziałam, ale chyba już wszystkie po prostu sobie... O, tu jest taki jeden. O, tutaj widzicie takiego jednego, który wciąż jeszcze ma ziarenko na końcu listków. A więc tak, jest to możliwe, żeby wysadzić w domu sobie pomidorki i taki zabieg. I tak, jest to możliwe, żeby sobie wysadzić w domku pomidorki i taki zabieg trwa no niedługo, tak naprawdę nie jest to pracochłonne. Na początku, jeśli macie nasionka, radzę je spryskiwać delikatnie wodą, nie sadzić też głęboko tych nasion. Dlaczego nie lać obficie wody? Ponieważ najlepiej użyć spryskiwacza takiego, jak macie, nie wiem, ja biorę po prostu po płynie do szyb, ponieważ jeśli nalejecie za dużo wody, po prostu przygnieciecie tą po prostu ziemią ciężką te nasiona.
A później, jak już Wam wyrosną, to owszem, podlewajcie je. Pamiętajcie o tym, że pomidory nie lubią, jak podlewa się je bezpośrednio, leje się wodę na roślinę. Najlepiej lać tą wodę boczkiem, boczkiem, boczkiem. Dlatego ja tutaj mam też taki zrobiony <laughs> lekki rowek, przez to, że nie leję bezpośrednio na rośliny. Tamte wcześniejsze, te większe wielodoniczki, one mają właśnie takie fajne rowki, że można bezpośrednio lać po tym. Zaraz Wam to pokażę. Tutaj jak widać są takie fajne rowki, gdzie ja nigdy nie leję bezpośrednio po ziemi, nigdy nie leję bezpośrednio po roślinach. Ja to mówię, że to jest taki system drenażu, podlewania roślin. Nie wiem, czy widzicie, że tutaj niektóre roślinki mają takie bardzo wątłe listki. To są te listki pierwsze. Pomidory przesadza się, rozsadza się, pikuje się, kiedy pojawią się właśnie 2-3 pierwsze listki. I te listki później, kiedy je się przesadzi, one po prostu odpadają. Tak jak tutaj widać, że ten jest bardzo zżółknięty, on za chwilkę odpadnie. Nic się nie dzieje pomidorowi, on nie jest chory, on po prostu zrzuca te pierwsze listki, żeby mieć listki właściwe, tak jak tutaj widać. Ok, powiedziałam Wam w skrócie o ziemi. Wybierajcie ziemię przede wszystkim tą dedykowaną do rozsad, jeśli chcecie hodować pomidory od nasion. Dla mnie użyteczne są wielodoniczki, ponieważ, co jeszcze? Pomidory, jeśli postawicie je na parapecie, nie wiem czy widzicie, moje są tak obrócone trochę w jedną stronę. Każdego dnia trzeba obracać doniczkę, po prostu tą wielodoniczkę całą trzeba ją obracać, żeby pomidory się za bardzo nam nie wykrzywiły, nie rozchwiały, ponieważ one zawsze będą odwracać się łodygami w stronę słońca. I zauważycie, że jeśli je obrócicie jednego dnia, to następnego dnia znowu będą odwrócone w stronę słońca, w stronę światła. Mamy wielodoniczki, mamy ziemię, nasiona. Wiecie co? Ja kupuję nasiona pomidorów gdzie popadnie. Po prostu wejdę czasami gdzieś do sklepu, to już jest lekkie uzależnienie, zobaczę jakiś fajny gatunek pomidora, mówię, o super, spróbuję. Nie zwracam szczególnej uwagi na to, z jakiego one są pochodzenia, nie zwracam szczególnie uwagi na to, dlatego że ja ich sadzę bardzo dużo, sieję bardzo dużo, więc może jeśli chcecie ich posadzić mniej i chcecie mieć pewność, żeby one fajnie wyrosły, to warto kupić je może jednak w ogrodniczych sklepach, chociaż ja się ostatnio rozczarowałam, bo byłam w ogrodniczym sklepie i chciałam właśnie kupić nasiona Betaluxa, którego niestety nie było. A na szczęście miałam ich jeszcze troszkę, więc spoko, nie byłam jakoś bardzo przyciśnięta do muru. Nasiona są ważne, ja ich w żaden sposób nie konserwuję, nie moczę w wodzie, po prostu je wsadzam. Fajnie, żeby ziemia miała temperaturę pokojową, żeby nie była zimna, jeśli ją trzymacie gdzieś w garażu czy w innym miejscu, jeśli bezpośrednio chcecie wsadzić. Fajnie by było, żeby była troszkę chwilę w domu.
żeby miała normalną temperaturę. Nasiona siejemy, podlewamy, zraszamy raczej na początku, kiedy pojawią się pierwsze listki. Nie lejcie na nie tylko, bo też są delikatne te rośliny, też się Wam wykrzywią, po prostu przykleją się do ziemi, będą mieć problem potem się podnieść, no niestety będą też przez to się męczyć, więc nie róbmy im krzywdy, nie lejmy po nich bezpośrednio, tylko po prostu obok nich. No, nie radzę ich przykrywać, te wielodoniczki, które są zarazem już z przykrywką, no dla mnie to nie jest najlepszy pomysł, ponieważ mogą się rozwijać pod tym bardzo łatwo różnego rodzaju choroby, grzyby, nasiona mogą się zaparzyć, rośliny mogą się sparzyć, jeśli macie je dosyć wysokie, a będą dotykać po prostu tego rozgrzanego, bo to dla nich już jest rozgrzanego plastiku, no to niestety też z tego nic nie będzie. No i powiem Wam, że na razie chyba tyle. Można, można, da się, da się. Postaram się następnym razem pokazać Wam i będzie to nasze chyba wspólne doświadczenie po raz pierwszy, ponieważ będę sadzić papryki habanero, jalapeno i innego rodzaju papryki ostre chilli. Powiem Wam dodatkowo, że mam też rozsadę papryk, przepraszam, których tutaj nie widzicie. Ta rozsada papryki jest to rozsada papryki czerwonej, papryki cayenne. Ja uważam osobiście, dużo trudniej jest wyhodować pomidory, ponieważ są one narażone na wiele więcej chorób, niż wyhodować paprykę cayenne. Z mojego doświadczenia wiem, że pomidory mi padną, nie dojrzeją, papryka czerwona zwykła nie dojrzeje, aczkolwiek wiem, że zielona, czyli niedojrzała, czyli niezaczerwieniona, też jest bardzo smaczna. I kiedyś zastanawiałam się, czy po prostu w niektórych sklepach nie sprzedają nam zielonej papryki, która jeszcze nie, czerwonej papryki, która jeszcze nie dojrzała, jest zielona. A papryka ostra, cayenne, chilli, naprawdę nic jej nie zmoży. Ok, więc na ten moment tyle. Postaram się Wam jeszcze powiedzieć, w jaki sposób chronię roślinki i w jaki sposób je nawożę, czym je nawożę, o czym musicie pamiętać, żeby te rośliny Wam rosły. W tym momencie jest najlepszy czas na sadzenie, sianie rozsad. No i tak, że tak powiem, to już taki trochę ostatni dzwonek. Pozdrawiam.